Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj mam dla was dosyć nietypowy materiał. Tydzień temu, siedząc na fotelu, a zarazem patrząc w sufit, wpadłem na pomysł, aby przedstawić wam taką moją jedną z ciekawszych historii związaną z zakupem zestawów LEGO. Koniecznie oglądajcie do końca. Bardzo wam dziękuję za ostatnią aktywność na moim kanale i oczywiście proszę o więcej, jeszcze trzy suby i będzie nas czternaście tysięcy siedemset widzów. Trochę was jeszcze pomęczę do tych piętnastu tysięcy widzów, ale nie martwcie się, później trochę spuszczę z tonu. Na samym początku chciałbym podkreślić, że historia przedstawiona w tym materiale jest jak najbardziej autentyczna i nic nie zostało przekręcone. Zawsze gdy chciałem zamówić jakieś klocki, to szedłem do taty. To była taka tradycja, bo jeszcze kilka lat temu samodzielnie nie cebulowałem. Na przełomie roku dwa tysiące czternastego i dwa tysiące piętnastego, wtedy miałem jakieś jedenaście lat, byłem bardzo zafascynowany możliwością licytowania przeróżnych produktów. Śmiało można powiedzieć, że kształciły się we mnie takie pierwsze zapędy do cebulactwa. Bo jednak licytacje większości zestawów LEGO startują od dość śmiesznych kwot, typu złotówka. Należy jednak pamiętać, że w wypadku licytacji trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć stop, ponieważ te emocje w trakcie walki o dany produkt mogą nas wyprowadzić w pole. Czemu? Zaraz się dowiecie. W zasadzie to sporo czasu próbowałem coś na tych licytacjach upolować, zaczynając począwszy od LEGO Mindstorms N X T dwa zero, a kończąc na LEGO City. Pewnego dnia, i tutaj nie do końca jestem pewny daty, ale prawdopodobnie był to czternastego grudnia dwa tysiące czternastego rok, wreszcie nadarzyła się okazja. Biały pociąg pasażerski o numerze sześć zero zero pięć jeden właśnie z roku dwa tysiące czternastego. Gdy zobaczyłem go po raz pierwszy, bardzo go chciałem. Z uwagi na fakt, że nie miałem jeszcze w swojej kolekcji żadnego pociągu od duńskiego producenta. Katalogowo kosztował pięćset złotych, więc był to najwyższy moment, aby zagościł u mnie. Zwłaszcza że na Allegro pojawiła się licytacja z jego udziałem. Ceną wywoławczą było pięćdziesiąt złotych, licytacja była zaplanowana na pięć dni. Dlatego też dwadzieścia cztery na dobę przypominałem dobitnie mojemu tacie, aby monitorował sytuację na bieżąco. Już po dwóch dniach cena skoczyła do stu pięćdziesięciu złotych. Nie ukrywam, zacząłem rozważać różne scenariusze. Mimo wszystko sytuację miałem pod kontrolą. Niestety finał licytacji był zaplanowany na godzinę, w trakcie której mój tata przybywał w pracy. Musiałem wziąć sprawy we własne ręce. Z czego co pamiętam, wybłagałem tatę, aby pozwolił mi załatwić tą sprawę samemu. Zaufał mi, że zachowam rozsądek. Ostatecznie ustaliliśmy, że cenę mogę maksymalnie podbić do trzystu złotych. Ciśnienie mi podskoczyło, bo zaledwie dwie godziny przed zamknięciem licytacji cena przekroczyła trzysta złotych. W głowie miałem różne myśli. Przecież obiecałem, że będę licytował do trzystu złotych, a z drugiej strony pięćdziesiąt złotych więcej wcale nie zaszkodzi. Nadeszło ostatnie dziesięć minut, cena trzysta siedemdziesiąt złotych, ja dosłownie wpadłem w amok, walczyłem do końca i przesadziłem. czterysta dwadzieścia złotych. Taką liczbę wpisałem.
Wszyscy wtedy już odpuścili. Pewnie uważacie, że wcale źle nie jest. W końcu zatrzymałem się to osiemdziesiąt złotych przed ceną katalogową. Ale w tamtym momencie przypomniało mi się, że ja przecież nie mam karty kredytowej. Poszło z karty taty. Do przyjścia taty miałem jeszcze trochę czasu, ale nie mogłem tego ukrywać, przecież zorientowałby się. Musiałem coś wymyśleć. Pojawił się pomysł. Z biegiem lat wydaje się absurdalny, ale przypomnę, że wówczas miałem lat jedenaście, wyobraźnia bogata, więc ryzyk fizyk. Tato, bo wiesz, e, jadłem ciastko i to ciastko niefortunnie spadło mi na myszkę i kupiło pociąg. Ja naprawdę tak powiedziałem i teraz zastanówcie się, czy uwierzylibyście w to. No nie bardzo, prawda? No cóż, musiałem zapłacić z własnej kieszeni, ale przynajmniej wyciągnąłem z tego jakąś lekcję, jak obchodzić się z pieniędzmi i nie nadużywać zbytnio zaufania rodziców. Słuchajcie, czekam na wasze komentarze z historiami i wspomnieniami związanymi z klockami LEGO. Koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz strzelcie suba na moim kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!